Czytanie książek jest czymś bardzo fajnym, przyjemnym. Można to robić w różnych miejscach. W moim przypadku to będzie na łodzi gdzieś, gdzieś w, na środku jeziora. A to jest rzeczywiście przyjemny moment, kiedy jesteś sam i możesz się zająć tylko tym, co jest, co cię ekscytuje, co, co w jakiś sposób pomaga e, poznać świat. I, i myślę, że książki takie są.
Super. Dla mnie fajne. Dla mnie jest idealnie trafione. Uwaga! Akcja!
Mam taki fajny okres, kiedy przygotowuję się do Dakaru i, i przy treningu mentalnym wyruszam na dwa tygodnie w bardzo dziwne miejsce, gdzieś takie na wyspie ukryte. I wtedy zabieram pół walizki książek ze sobą i gonię, gonię dużo różnych autorów, nawet się śmiejemy, że córki mi przygotowują pewne zestawy książek, które zabieram i czytam, ale oczywiście też, też są takie książki, które trochę mówią o tym, co się działo w historii, jak, w którą stronę idziemy, czy, czy, czy to tak ma być. Myślę, że poszukuję w książce sposobu na życie, także można się wiele nauczyć z książek. Ciągle w to wierzę, że książki naprawdę nam nie tylko dają fajną emocję, przyjemność, frajdę z czytania, ale także zostawiają coś w głowie.